W Galerii Grójeckiego Ośrodka Kultury dziesiątego listopada uroczyście otwarto wystawę prac Kasi Szczypior. Ekspozycja nosi tytuł Razem, a jej temat stanowią ludzie i ich historie. Młoda artystka, tworząc swoje grafiki, stosuje technikę digital painting. Ta nowoczesna forma wyrazu bardzo zaintrygowała przybyłych na wernisaż gości.
Prace są bardzo kolorowe i wiem, że to Pani Kasi w duszy gra, prawda?
Tak, zdecydowanie.
Kolory. Prace są bardzo ciekawe, jak widzimy, są to przede wszystkim portrety, no ale tutaj ten obraz, jeśli chodzi o tą kurę na rowerze, od razu przyciąga wzrok, jest niesamowity. Znam historię, ale to już powie Pani, sama Kasia opowie. I może Pan burmistrz chciałby powiedzieć kilka słów?
Nie no, pani Kasia jest gwiazdą dzisiaj tutaj.
No to ja wręczę kwiaty i oddamy głos Pani Kasi. Także gratuluję i wszystkiego dobrego, życzę sukcesów Pani na drodze artystycznej.
Dziękuję. Dziękuję bardzo w ogóle za tę możliwość, że mogłam tutaj zaprezentować swoje prace, zresztą w ogóle na zaproszenie tutaj e, organizatorów. Em, tak, moje prace powstają, te portretowe głównie w technice cyfrowej. E, to jest taka technika, która teraz no, prężnie się rozwija, stwarza wiele możliwości. E, tworzę swoje prace na e, tablecie, za pomocą tabletu, maluję na tablecie. E, I gdzieś tam na pewnym etapie e, swojego rozwoju artystycznego e, znalazłam ten swój własny styl i ku mojemu zdziwieniu on bardzo mm, przypadł do gustu szerszemu gronu, dlatego dużo, no większość moich prac powstaje po prostu na zamówienie. E, aczkolwiek chciałam też zaprezentować różne e, techniki, które również e, lubię eksplorować, ale może obecnie nie mam na tyle czasu, ile chciałabym. Czyli malarstwo tutaj e, m, głównie akrylowe, tam jest trochę akwareli. No i tak, tak jak tutaj pani dyrektor wspominała, prace są kolorowe e, i tak też e, ta nazwa wystawy, m, tytuł Razem, e, jakoś tak wydaje mi się, że pasuje do tego, co tutaj chciałam zaprezentować, do tego ciepła, ciepłej atmosfery, którą zawsze w tych swoich pracach staram się oddać, ten, ten uśmiech, to, to bycie razem właśnie, więc mam nadzieję, że mi się to udało. Zapraszam do oglądania i jeśli by były jakieś pytania, to oczywiście też zapraszam. Dziękuję bardzo.
Ja jeszcze mam jedno pytanie.
Tak.
Ile trwa namalowanie takiego portretu rodzinnego?
No to oczywiście zależy, ile jest osób na takim portrecie, ale taki wieloosobowy portret to jest około pięciu godzin pracy.
No tak.
Tak. Powstaje, no, tak, na tablecie.
Na tablecie, tak? Na tablecie. A jeżeli y, farbami?
No to znacznie dłużej, tak.
Dłużej.
Znacznie dłużej. Tutaj jest w sumie jeden przykład portretu malowanego. E, Ogólnie mam ich trochę też na swoim koncie, e, natomiast tutaj akurat tylko jeden przykład zaprezentowałam. Też bardzo to lubię robić, ogólnie portrety to jest mój, mój konik. <laughs> Rysowanie ludzi, to oddawanie tych emocji i, i też jakby piękna ludzkiego i ludzkiego ciała, więc mm, tak, także lubię również malować pracę w technikach tradycyjnych.
A te obrazy z tyłu co przedstawiają? Jakie miejsca?
Te obrazy akurat wszystkie powstały na plenerze malarskim jeszcze podczas moich studiów. Bo właśnie studiowałam grafikę na Akademii Sztuk Pięknych i byliśmy w takim bardzo urokliwym miejscu, pełnym zwierząt i, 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 i roślinności, o, o, ogród, tak, jakiś tutaj, tutaj mamy szklarnię, <clears throat> świnki, <laughs> kurę na rowerze, tak jak już...
Góra jest niesamowita. Z tymi daszkami.
Tak, ona jest, ona jest zawsze faworytką. Tutaj już miałam kilka, e, kilka e, osób chętnych na, na bycie obrazu.
Bardzo oryginalne.
E, tak, także to tutaj e, natura bardzo.
Odpowiedziała Pani na kolejne pytanie, bo wygodniejsze, ale y, która technika, bo ta technika malowania y, za pomocą tableta jest takim, bo w ostatnich czasach, tak mi się wydaje, takim novum u nas.
Mhm.
Y, która z tych technik jest trudniejsza, łatwiejsza? Czy w ogóle można mówić w takiej kategorii?
Hmm. To chyba trudne pytanie w zasadzie. <laughs> Która jest łatwiejsza? Dla mnie... Dla mnie, no powiedziałabym, że jest łatwiejsza tylko ze względu na, na możliwość wprowadzania tych poprawek. Bo powiedziałabym, że to jest jakby po prostu, no właśnie, wygodniejsze. Czy jest łatwiejsze? Nie wiem, bo to jakby dla mnie i tak najtrudniejszą rzeczą w, w tworzeniu tych ilustracji było znalezienie stylu. I wydaje mi się, że to jest jakby najtrudniejsza rzecz w ogóle, ale to dotyczy i techniki tradycyjnej, i, i, i technik takich, takiego rysunku digitalowego. Więc tutaj y, ciężko mi powiedzieć, co jest trudniejsze. Myślę, że to też bardzo indywidualna sprawa.
Technika.
A na czym polega ta praca na tablecie? Tak przybliżyć.
To jest, to jest taki ekran e, z programem graficznym, w którym ja e, tutaj bazuję, jeśli chodzi o portrety, na e, zdjęciach. To znaczy nie, no, w tym sensie tak jak również malowanie tradycyjnych portretów, no obecnie rzadko się zdarza tak, że ktoś siedzi godzinami i my go malujemy, tak? Raczej to też się odbywa na, na bazie zdjęć. E, więc, e, więc na podstawie zdjęć rysuję tak samo, jakbym to malowała e, na, na płótnie, tak?
Tylko maluję w programie graficznym. Tam też mam różne, e, tak, możliwość wyboru e, różnych pędzli, różnych technik i tu jest właśnie ta trudność, bo mm, czasem jednak łatwiej jest, jak e, te narzędzia są trochę ograniczone, bo przynajmniej ja tak mam, że jeżeli wybór jest ograniczony, to czasem e, jest trochę łatwiej, a tutaj jeśli chodzi o te techniki digitalowe, no wybór jest nieograniczony, można naprawdę robić bardzo różne rzeczy i nie wiem, i tworzenie grafik do gier komputerowych i tak dalej, to są zupełnie jakby tworzone w podobny sposób rzeczy, a w zupełnie różnych stylach i zdecydowanie się na jakiś styl, wybranie swojego, znalezienie tego czegoś, z czym się, e, z czego będę zadowolona, bo to chyba głównie o to chodzi, e, no bywa czasami trudne, jeśli ma się te nieograniczone e, możliwości.
Czy narzeka Pani na brak pracy?
No właśnie, nie narzekam. To było chyba dla mnie e, najbardziej zaskakujące. Nie, po, nie przygotowałam się do, na dzisiejszy dzień i nie policzyłam, ile tych e, portretów już powstało. Tak staram się robić takie podsumowania roczne, ale e,
A tak mniej więcej?
myślę, że tak sto rocznie e, e, powstaje, tak.
Czyli co trzy dni.
No tak, tak, tak. To jest, to jest, no cały czas, mam co robić. <laughs> Także bardzo się cieszę. Nie spodziewałam się tego e, i, i tak, tak. To był, to był wynik e, szukania trochę własnej drogi, e, kiedy byłam w ciąży i, i udało się. <laughs> Tak.
No to gratulujemy.
Dziękuję.
Idziemy na zdjęcie? To wskakujemy na scenę.
A to akurat
I tu jeszcze pani Nina. Nie no, książka, ale tu panowie.